Siemano, z tej strony Andrzej, witam serdecznie. Zaczynamy sezon 2024. Jadę do mojego lasu, zobaczymy, co tam dzisiaj się uda wydłubać. Może w końcu coś fajnego. Oby. Jadę z moim kompanem, który siedzi z tyłu. Dzisiaj jest zimno u mnie. Znaczy na termometrze -2, ale odczuwalna jest, nie wiem, chyba ze 7, zimno jest fest. Mam nadzieję, że w lesie pójdzie ukopać, więc lecimy. Pierwszy sygnalik i co? Peryly? Chyba złotówka z PRL-u. Stawiam, że był to jakiś sztuciec. Ale kurde, strasznie cienki. Patrzcie, jaki on jest cieniutki. Ale się złamało. Messi, odejdź. Messi, odejdź, powiedziałem. Przestań to jeść. Nie wolno tego jeść, to jest B. Co robisz? Zaraz bani dostaniesz, będziesz widział. No, wiem, że ty jesteś dobry pies, wiem. Teraz łódeczka mauzerowska, ale wam powiem, że w niezłym stanie. Do doczyszczenia i fajny fancior. Taki teren. Lubię takie lasy, gdzie jest gęsto, gdzie nikt nie chodził przede mną. <laughs> Mam taką nadzieję. Nic, lecimy dalej. Teraz guziczek, arseniaczek. Malutki, ciężko go było namierzyć.
Ale go namierzyłem. Ty co, kolego? Zmęczony? Messi. 72 grało, więc kopałem. Jakieś takie, nie wiem, co to mogło być. Tu jakieś dwa nity. Nie wiem. Macie pomysł, to napiszcie w komentarzu. No i teraz takie kółko zębate od zegarka pewnie wyszło. Tu już sporo tych kółek znalazłem. Co, pić ci się chce? Pij, śnieg, pij. Teraz kosa Adolfowa. A raczej to, co z niej zostało. Nie ma rączki. Teraz takie coś. Jakieś kółko, czy co to jest? Nie mam pojęcia. Jakiś dziabąk taki. Co to wyszło, to nie wiem. Gdzie lecisz? Nie wiem, co to w ogóle mogło być. Pierwszy raz coś takiego znalazłem. W środku jest puste. Czy była ziemia, ale ją wydłubałem. Macie jakiś pomysł, to możecie napisać w komentarzu. Tutaj znajdowałem żołnierzyki, ale takie to jeszcze nie. Jakiś dobosz, ale bez głowy, szkoda. Tu sporo żołnierzyków już znalazłem. Żołnierzyki, armatę ołowianą i teraz taki dobosz, szkoda, że bez głowy. Tak ci smakuje ta ziemia z tego lasu? Tak? 2,5 godzinki potuptane. Jesteś zmęczony? Czy nie? <laughs> Ty byś mógł cały dzień łazić, ja wiem. Dobra. Co tu znaleźliśmy? Trochę złomu. Druty miedziane to pójdą do miedzi. O, tu mam już trochę tej miedzi nazbierane. Ołów. Nóż Wehrmachtu. <laughs> To też miedź. To nie wiem. To z harmonijki, to ołów. Te najlepsze fanciury. To chyba łyżka.
Fajna. By była, jakby była cała. Jeden guzik. To nie wiem, co to jest. Ta budeczka w fajnym stanie do doczyszczenia. Dwie obrączki ptasie. Kółeczko od zegarka, cyk. A tu jeszcze pierścienie wiodące to miedziane. To nie wiem, co to jest. Jakbyście mieli jakiś pomysł, to napiszcie. Ten arseniaczek. Guziczek. Tu jakiś taki mały dziabąk, nie wiem, co to mogło być. Tu jakaś ozdóbka, to PRL. Złotek nasz współczesny, jeszcze do doczyszczenia i może do wydania. No i ten żołnierzyk bębnista, szkoda, że bez głowy, bo byłby fajny. Na pierwszy wypad w nowym roku. Mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Czekam jeszcze na pozwolenie na nowy las. Zaraz będę kompletował dokumenty i wysyłał do pani konserwator, bo to, co mówią, że w maju będzie lepiej, to ciężko to widzę. Nie chcę się w to wierzyć. No oby, ale wątpię, nie ma na co czekać, bo pozwolenie mam do końca września tego roku, więc muszę już działać, nie ma na co czekać. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.